Cześć mordeczki! Z tej strony Robert z programu Drony123go. Jak wiadomo, za oknem już wiosna. A że wiosna, to można wyjść na spacer i chociażby częściej polatać. I dlatego właśnie dzisiaj chciałbym Was zabrać po raz pierwszy na takie loty dronem FPV w jedno szczególne miejsce. Z uwagi, że ja mieszkam w dosyć dużym mieście, gdzie jest gęsta zabudowa i nie ma zbyt wielu miejsc, gdzie można swobodnie polatać. Ponadto w tym odcinku chciałbym Wam opowiedzieć również o kwestii, która jest według mnie kluczowa, a mianowicie o zmianach ustawień czułości gimbali w Waszym kontrolerze, gdyż zwyczajnie te ustawienia fabryczne po prostu się nie sprawdzają. Dodatkowo chciałbym Wam również opowiedzieć, jak reaguje ten dron na kwestię geostref, jak można je chociażby odblokować. A jako bonusik na sam koniec pokażę Wam, jak zwiększyć siłę i moc sygnału, żeby zwyczajnie można było tym dronem latać dalej. Także cóż, nie przedłużając, lecimy z tym. I tak jak Wam obiecałem, już jesteśmy prawie na miejscu. Co prawda stoimy teraz w lekkim korku, ponieważ z lewej strony mijamy taką łączkę, a powiedziałbym raczej ogromną łąkę o wielkości 48 hektarów. A jesteśmy przecież w samym centrum miasta. Także jest to miejsce bardzo lubiane przez w szczególności sportowców, gdyż wkoło tej łączki można spotkać wielu biegaczy, rowerzystów, rolkarzy. I cóż, ja tutaj mam w planach troszkę polatać, gdyż na samej łączce jest bardzo mało ludzi. Pojawiają się, można powiedzieć, pojedyncze jednostki, mimo tego, że dzisiaj mamy niedzielę, godzinę 17:15, a więc można powiedzieć pik, kiedy ludzie wychodzą i spacerują z dziećmi, z rodzinami. Ale do rzeczy. Jak już niektórzy się domyślają, jesteśmy, można powiedzieć, w centrum Krakowa. Po lewej stronie właśnie mijamy przez niektórych złośliwie nazywanych Kauflanda, czyli Stadion Cracovii. Za chwilkę po lewej miniemy kolejny stadion, zwany również złośliwie Stocznią Gdańską. A naszym celem jest prawy górny róg. Tam się wybieramy, bo jest tam, powiedziałbym, takie sztucznie stworzone lądowisko dla helikopterów, ponieważ na terenie Błoni organizowane są czasami imprezy masowe, takie jak koncerty. Były tutaj przecież organizowane też msze święte, jak papież przyjeżdżał do Polski. Także tutaj myślę, że będzie naprawdę bezpiecznie, szeroko i będę mógł Wam zaprezentować To, po co się tutaj dzisiaj spotkaliśmy, a mianowicie będę chciał Wam pokazać ustawienia czułości gimbali. Czułości gimbali, gdyż uważam, że te ustawienia fabryczne są niestety fatalnie skalibrowane. Ten dron niestety zachowuje się troszkę jak czołg latający i niestety te ustawienia muszą być zmienione, w szczególności dla tych, którzy dopiero zaczynają swoją przygodę z lataniem dronami FPV, bo powiem Wam szczerze, że jak pierwszy raz zasiadłem za sterami tego drona, to zwyczajnie myślałem, że ten moje przelatane ponad 100 godzin na symulatorze, no niestety były czasem zmarnowanym. Zacząłem szukać odpowiedzi. Okazało się, że no niestety te ustawienia są fatalne i zacząłem eksperymentować i powiem Wam szczerze, że chciałbym się właśnie tą sprawą z Wami podzielić, gdyż jest to według mnie kluczowa sprawa, jeżeli zaczynamy właśnie latać tym dronem, a niestety jest bardzo mało informacji na ten temat w internecie. Także już przechodzimy za chwilkę na lądowisko, bo jestem już na miejscu, także widzimy się już tam za dosłownie parę chwil. Słuchajcie, nie wiem, jak mi będzie słychać, bo mi się właśnie <laughs> mikroport rozładował. Jestem bezpośrednio na kablu, ale mam nadzieję, że ten wyjazd tutaj na te piękne błonia krakowskie nie będzie zmarnowany i uda mi się wytłumaczyć Wam kilka, kilka kluczowych kwestii odnośnie parametrów związanych z lataniem. Słuchajcie, tak na szybkości mamy tutaj tryb normal, sport i manual. Ja każdemu początkującemu pilotowi proponuję zacząć latanie, a w szczególności jeśli chodzi o te starty z ziemi, w trybie normal, żeby przyzwyczaić się po pierwsze do latania, po drugie bezpiecznie jest wystartować i oczywiście przy lądowaniu również zalecam używanie tego trybu. Sport to coś bardzo podobnego do trybu normal, natomiast znacznie tutaj przyspieszamy, gdyż wtedy nasz dron może latać nawet z prędkością do 100 km na godzinę. Ale dzisiejszy odcinek będzie poświęcony głównie lataniu w trybie manualnym, czyli zwanym najczęściej akro. I co? Nic, nie przedłużajmy, bo słuchajcie, bo zaraz się zrobi ciemno, a może uda się jeszcze załapać na ten piękny zachód tutaj nad krakowskimi błoniami. Pokażę Wam jeszcze, jak blisko jesteśmy centrum, bo jakieś 2 km stąd mieści się Zamek Królewski na Wawelu. Także w drogę, lecimy.
No oczywiście tutaj mnie właśnie poinformowało urządzenie, że jesteśmy w trybie autoryzacji. Także sobie, ja na razie nie odblokowuję tej autoryzacji, żeby Wam pokazać, jak dron zareaguje w momencie, kiedy dotrzemy do tej geostrefy. Także co, słuchajcie, startujemy z trybu normal, więc odpalając tego drona musimy skrzyżować na ukos dwie osie gimbali. Lecimy. No to cóż, w drogę. Na razie jesteśmy, słuchajcie, w trybie normalnym. I piękny zachód, słuchajcie, słońca przed nami się rysuje. Teraz przede mną to nic innego jak kopiec Kościuszki. Może na razie nie będziemy tutaj, słuchajcie, świrować, latamy tylko po zielonym obszarze. Zobaczcie, słuchajcie, jak mało jest tutaj. Właściwie w momencie to nawet można powiedzieć nie ma nikogo. Jest naprawdę tutaj bezpiecznie. Wkoło może jest dużo biegaczy, rowerzystów, ale tutaj pojedyncze dosłownie jednostki. Zobaczcie, tam ktoś spaceruje z pieskiem. Także odlatujemy na bezpieczną odległość. Podlatujemy, słuchaj, pode mnie, czyli pod home. I cóż, przełączymy się może bezpiecznie teraz w tryb akro. Żeby to zrobić, musimy wycentrować gimbale do pozycji zielonej. No i jesteśmy już w tym momencie. Tak, zatwierdziło i lecimy w akro. Także w drogę. Słuchajcie, na początku naprawdę uważajcie, bo ten dron się bardzo dziwnie zachowuje, w szczególności jeżeli latacie w tych ustawieniach fabrycznych. I teraz co, jeśli chodzi o te ustawienia? Ja na początku zauważyłem, tak jak Wam wcześniej mówiłem, że te ustawienia po prostu zwyczajnie one są zupełnie inaczej ustawione, tak jak chociażby jakbyśmy sobie, słuchajcie, latali w symulatorze. Co prawda ten dron jest ciężki, dziwnie reaguje na, a może można powiedzieć, może nie dziwnie, co po prostu dosyć wolno reaguje na nasze polecenia, ze względu chociażby właśnie na to, że on jest dosyć ciężki i też ta konstrukcja jest inna. No na początku też, tak jak mówię, uważajcie, bo może Wam się troszkę w głowie zakręcić. A co do, słuchajcie, samych ustawień, no przecież po to, żeśmy się tutaj spotkali.
Mamy, słuchajcie, w ustawieniach dwie opcje, a właściwie trzy, ale dwie takie, powiedziałbym, kluczowe, czyli czułości naszych gimbali w pozycji neutralnej oraz ich czułość w pozycji, kiedy są w maksymalnym odchyleniu. I teraz tak, jeżeli zaczynacie dopiero swoją zabawę z lataniem, ja Wam naprawdę zalecam ustawić te czułości, zwłaszcza te neutralne, na maksymalnie niskie. Z tego co pamiętam, one były ustawione, te neutralne czułości, gdzieś w rzędu 150, a na początek proponuję Wam, żebyście, słuchajcie, wzięli sobie i te czułości zmniejszyli zdecydowanie, to znaczy do pozycji 60, 70, w tej skali, która jest tam zarysowana w ustawieniach. Natomiast jeśli chodzi o czułości w tych maksymalnych odchyleniach, gdy powiedzmy chcemy zrobić szybki zwrot bądź powiedzmy uniknąć zderzenia z jakąś przeszkodą, ja Wam serdecznie zalecam zwiększenie. Właśnie dlatego, żeby można było szybko dokonać jakiegoś manewru, a to jest bardzo istotne. Żeby latać natomiast typowo cinematic, to znaczy właśnie tak łagodnie, to te czułości można sobie obniżyć jeszcze bardziej według własnych potrzeb. Natomiast tak jak mówię, te ustawienia nie są takimi ustawieniami, jakie wszyscy byśmy sobie życzyli. A tak jak mówię, różnią się bardzo od charakterystyki latania typowymi quadami, którymi trenujecie na symulatorach. Przejdźmy zatem do podsumowania. Zaczynając swoją zabawę z dronem DJI FPV, a nie mając wcześniej żadnego doświadczenia z lataniem innym dronem tego typu, odradzam na początku latać w trybie akro. Zachęcam zatem rozpocząć swoją zabawę w trybie normal, żeby później można było sobie poeksperymentować w trybie sport, po to, żeby wyczuć, jak ten dron reaguje na nasze polecenia, żeby ostatecznie można było sobie ustawić czułości naszych gimbali według własnych preferencji. A co do geostref, to z uwagi na to, że ten dron posiada moduł GPS, zachowa się dokładnie tak samo jak standardowe Maviki, czyli w momencie, gdy podleci do takiej geostrefy, powinien się zatrzymać. Ale czy to oznacza, że nie jesteśmy w stanie polatać w takiej geostrefie? Możemy to zrobić, chociażby wchodząc na stronę oficjalną DJI.com. Należy zrobić w pierwszej kolejności. W przeglądarkę internetową należy wpisać adres oficjalnej strony firmy DJI, czyli Następnie powinno nas przekierować na główną stronę. Tutaj należy zejść na sam dół i wejść pod pozycję Fly Safe. Przekieruje nas wtedy na podstronę, gdzie będziemy mogli odblokować naszą geostrefę i tam właśnie musimy kliknąć na przycisk Unlock a Zone. Co się dzieje dalej? Musimy kliknąć na niebieską ikonkę New Unlock Request, czyli żądanie odblokowania kolejnej jakiejś geostrefy. Musimy zaakceptować tutaj wszystkie umowy zawarte, klikając na przycisk Confirm i należy wybrać kolejną rzecz, czyli albo odblokowujemy Custom Unlocking, czyli odblokowujemy strefę zaznaczaną przez nas poprzez najechanie punktami na strefę, gdzie mamy zamiar latać. Jeżeli te nasze loty, powiedzmy, przecinają się przez jakąś geostrefę, to tylko ten fragment zostanie odblokowany lub odblokowanie konkretnej geostrefy. I ja skorzystam z tej opcji, czyli ta druga, Zone Unlocking. Zatwierdzamy i co robimy dalej? Wybieramy rodzaj statku powietrznego. Oczywiście wybieramy w tym wypadku DJI FPV. Następnie wpisujemy numer tego statku, ja już go mam tutaj ustawionego, oraz naszego maila. I co dajemy dalej? Next. Wpisujemy tutaj w górnym rogu miejscowość, gdzie będziemy latać. Oczywiście będzie to Kraków w naszym wypadku. I spójrzcie tutaj na te dwa okręgi rysujące się zaraz obok Błoni. To są właśnie te geostrefy wyznaczone wokoło dwóch stadionów. I żeby je odblokować, czyli żeby można było polatać sobie swobodnie na całej szerokości Błoni, musimy kliknąć na oba, a następnie wpisujemy datę, kiedy chcemy latać. Powiedzmy, że będzie to dzisiaj. I powód, czyli niech to będzie foto wideo. A następnie zatwierdzamy submit i czekamy na odpowiedź. Odpowiedź zazwyczaj przychodzi natychmiastowo. Mamy pełną akceptację. I to jeśli chodzi o odblokowanie geostrefy, to wszystko.
Dodatkowo bardzo ważną sprawą jest wybranie odpowiedniego miejsca, gdzie chcemy wykonać nasze pierwsze loty. I wybierajcie te miejsca z głową. Uważam, że dla przykładu właśnie takie błonia, gdzie powiedzmy mieszczą się one w ścisłym centrum miasta, są bezpiecznym miejscem, gdyż jest tam znikomy ruch pieszy, a dodatkowo nie ma żadnych przeszkód, takich jak drzewa czy liń wysokiego napięcia. Oczywiście najlepiej byłoby wyjechać gdzieś na wieś, gdzie są czyste pola i jeżeli macie taką możliwość, to zaczynajcie właśnie swoje loty waszymi FPV-kami w takich miejscach, żeby być pewnym, że nikomu nie wyrządzicie żadnej krzywdy. A co do kwestii zwiększenia siły i mocy oraz zasięgu lotów waszego drona DJI FPV, to jest kwestia troszeczkę sporna. Dlaczego sporna? Ponieważ w Europie działamy w systemie CA. Jest to troszkę słabszy sygnał od typowego FCC, który jest nadawany chociażby w Stanach Zjednoczonych. Natomiast można sobie przeprogramować w łatwy sposób ten sygnał, natomiast jest to nie do końca zgodne z literą prawa. Sam proces jest bardzo prosty. W pierwszej kolejności należy pobrać aplikację Befriend. Jeżeli już ją pobierzemy, należy kliknąć Start Now, a w dalszej kolejności musimy podłączyć naszego drona i również wcisnąć Next. Kolejno podłączamy nasze gogle do naszego powerbanka, wciskamy również Next, a następnie podłączamy nasze gogle za pomocą kabla USB typu C do naszego PC i wciskamy również Next. I od tego momentu zaczyna się proces skanowania naszych urządzeń. I jeżeli już przeskanuje sobie ta aplikacja całość, wciskamy Next. I teraz zaczyna się proces łączenia. Łączenia naszego drona oraz naszych gogli właśnie z tą aplikacją Befriend. Może to potrwać dosłownie kilka sekund. I w tym momencie właśnie widzimy, jak odblokowuje się ten sygnał na FCC. Także cały proces jest bardzo prosty, natomiast potraktujcie go jako tak zwana ciekawostka. I to wszystko w tym odcinku. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę. Jeżeli podobał się Wam ten odcinek, zachęcam do pozostawiania subskrypcji oraz Waszych lajków. A tymczasem żegnam Was serdecznie. Do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć.